Chciałabym powiedzieć, że jesteście wspaniali, naprawdę.
Ej, Serio.
Znacie te teksty, wy znacie te teksty.
Coś tam umieją!
Wszystko znają!
Coś tam umieją! O.
Dziękujemy wam bardzo.
I najlepsze jest to, że nawet rodzice znają te teksty, słuchajcie.
Czekamy. Wika, Wika, uciekamy.
Słuchajcie, bo dziewczyny na chwilę schodzą. Zróbcie brawa dla dziewczyn!
Ale czemu, czemu schodzą? Czemu?
Właśnie, dlaczego zwykły?
Ale dobrze, niech idą!
Co?
Ale niech idą!
Ale Wera, nie Wera!
A w sumie, w sumie dobrze, nie, no dobrze już tak.
No, panowie, chodźcie, chodźcie.
Dobrze.
Czemu zeszły?
No chodźcie.
Chłopaki, męski koncert.
Robimy taki teraz męski koncert? Tak.
Męski koncert, chcecie? Chyba nie chcą. Chcecie?
Chcą, chcą.
Raz, dwa, trzy, co chłopaki? Raz, dwa, trzy, chłopaki!
Ale co my zagramy?
Ale o co? Właśnie o co chodzi zwykły?
Właśnie.
Bo fajnie, że tak zrobiłeś wstęp i co dalej?
Dobra, mam do was pytania. Odpowiecie mi? 100 podzielić na 8?